Monika Midura. O Wandzie, co chciała do Rzeszowa. Opowieść Teatru imienia Wandy Siemaszkowej w Rzeszowie. Czyta Małgorzata Pruchnik-Chołka. Rozdział trzeci. O tym, jak Wandzia Sierpińska została Wandą Siemaszkową, która nie chciała grać ról naiwnych dziewcząt. Część pierwsza. Od chwili, w której mała Wandzia Sierpińska postanowiła, że zostanie wielką aktorką, minęło kilka dobrych lat. Bardzo pracowitych, bo oprócz szkoły tę już dorastającą panienkę pochłaniała praca nad wymową, gestykulacją, postawą i wyglądem, czyli wszystkim tym, czym powinna się zalecać prawdziwa aktorka. Codziennie po szkole wracała do domu, jadła obiad i pędziła do teatru prowadzonego przez tatę. A tam już nie tylko zasiadała na widowni podczas przedstawień, ale często ukrywała się za kulisami, podglądając i naśladując grę aktorów. Zresztą tak samo dyskretnie zachowywała się podczas prób, żeby swoją obecnością nie zakłócać pracy teatralnego zespołu. Bo choć Wandzia była panienką temperamentną, to zarazem dobrze wychowaną i doskonale wiedziała, kiedy coś wolno, a kiedy nie wypada. Jej pierwszym nauczycielem aktorstwa był tato. Często po przedstawieniu czy próbie zostawali na pustej scenie i ćwiczyli. Wandzia odgrywała przeróżne role, a pan Feliks uważnie przyglądał się i udzielał jej wskazówek. Trzymaj głowę prosto. Jesteś przecież królową, która kroczy na spotkanie z poddanymi. Albo pochyl się bardziej, no pamiętasz przecież babcię Stasię. O, właśnie. Tak poruszają się schorowane staruszki. Wandzia ani trochę nie była zła na tatę za te ciągłe upomnienia. Przyjmowała wszystko ze zrozumieniem i z całych sił starała się grać lepiej. Oprócz teatru miejscem jej aktorskich wprawek stała się szkoła. Była uczennicą żeńskiego gimnazjum w Łomży. Już podczas pierwszej akademii zwróciła na siebie uwagę dzięki wyjątkowym umiejętnościom recytowania wierszy i śpiewania piosenek. Zawsze robiła to z sercem i zrozumieniem. Od razu ujawniła się też jej niezwykła pamięć. Trudno w to uwierzyć, ale już po pierwszej próbie potrafiła bezbłędnie wypowiedzieć nie tylko swoje kwestie, ale też partie koleżanek, co, jak nie trudno się domyślić, nie budziło ich entuzjazmu. Jednak Wandzia się tym nie przejmowała.
Widownia złożona z uczennic, dyrektora szkoły i pań profesorek była jej pierwszą prawdziwą publicznością. Wprost uwielbiała brawa, którymi obsypywano ją po każdym apelu, nawet jeśli nie były to oklaski całkiem szczere. A trzeba dodać, że Wandzia była też wzorową uczennicą. Uwielbiała czytać książki i pisać wypracowania. Radziła sobie świetnie ze wszystkimi przedmiotami. Łatwo przyswajała obce języki, sprawnie rozwikływała zagadki matematyczne, rozgryzała fenomeny biologii i odnajdowała szybko w geograficznych przestworzach. Oczywiście, nie odpuszczając przy tym żadnej wolnej chwili w teatrze. Jak znajdowała na to wszystko czas? <laughs> Kroniki rodzinne o tym milczą. Kiedy edukacja gimnazjalna miała się ku końcowi, a Wandzia stanęła na progu dorosłości, rodzice zachodzili w głowę, jak pomóc córce w szlifowaniu talentu. Szczególnie trapił się tym tato. Nie możemy żałować na to pieniędzy. Wandzia musi uczyć się w stolicy, zdecydował pewnego dnia. Feliksie, ja nie wyobrażam sobie tej rozłąki. A poza tym, czy nie uważasz, że ona jest na to za młoda? Kochanie, nie bądź samolubna. Wandzia już nie jest małym dzieckiem, poradzi sobie bez nas. Będziemy ją odwiedzali, a ona będzie do nas wracać w wakacje i święta. Zrozum, jeśli chcemy, żeby jej marzenia o scenie się spełniły, musimy zadbać o jej edukację. A ja jestem przekonany, że one się spełnią. Zresztą sama dobrze wiesz, że kiedy Wandzia coś postanowi, to nic nie jest w stanie jej powstrzymać. No, a nasza córka marzy o tym, żeby zostać aktorką. Pan Feliks sięgnął po wszystkie argumenty, żeby przekonać żonę do swojego pomysłu, choć sam bardzo bał się rozstania ze swoją ukochaną córeczką. No ale słowo się rzekło i spełniło. Wandzia Sierpińska pożegnała się z krainą dzieciństwa i przeniosła się do Warszawy. W stolicy rozpoczęła naukę w słynnym zakładzie pani Henryki Czarnockiej. Była to prywatna szkoła dla dziewcząt. Instytucja o wielkich tradycjach. Lekcje prowadzili tam najlepsi nauczyciele, a uczennicami były zdolne i dobrze ułożone panienki z dobrych domów. Ponieważ większość z nich nie pochodziła z Warszawy, szkoła prowadziła pensję, w której mogły zamieszkać. Wandzia tęskniła za rodzicami, ale pobyt w stolicy okazał się dla niej bardzo owocny.
Rozwijała się wszechstronnie, bo oprócz klasycznego kanonu szkoła kształciła także konkretne umiejętności robienia na drutach, haftowania, szycia czy też rysunku. Uczennice były przygotowywane zarówno do dalszych studiów, jak i do zawodu nauczycielki, a także do bycia wzorowymi żonami i matkami. Naszej Wandzie przede wszystkim zależało na samodzielności. Czy myślała wtedy o tym, żeby wyjść za mąż i urodzić dzieci? Pewnie rzadko. No, może tylko kiedy czytała łzawą powieść albo oglądała jakąś romantyczną historię w teatrze. Może wtedy nawiedzały ją marzenia o wielkim uczuciu, o mądrym, przystojnym i eleganckim kawalerze, który przynosiłby jej kwiaty, zabierał na ciastko do kawiarni i drżącym głosem mówił: ach, Wandziu, nie ma na świecie niczego, co byłoby dla mnie ważniejsze od miłości do ciebie. Ach, nie ma piękniejszej, powabniejszej, delikatniejszej istoty niż ty. Nie ma i już. Ale to były tylko marzenia. W rzeczywistości nic takiego się nie działo i nasza bohaterka wciąż mogła skupiać się tylko na sobie. Kiedy na dobre zadomowiła się już w stolicy, rodzice podjęli decyzję o zapisaniu jej na profesjonalny kurs aktorstwa. Szybko dorastająca nastolatka Wanda stała się uczennicą pana Józefa Kotarbińskiego, sławnego aktora, recenzenta i znawcy teatru. Masz niezwykły talent, drogie dziecko. Wprawdzie przed tobą jeszcze sporo pracy, ale daję sobie uciąć prawą rękę i obie nogi, że staniesz się wielką gwiazdą, zawyrokował mistrz Kotarbiński, który wykształcił wiele znanych aktorek i aktorów polskiej sceny. Ośmielona jego słowami, a może i trochę przerażona perspektywą, że pan Kotarbiński mógłby w razie jej niepowodzenia stracić aż trzy kończyny, ambitna i pracowita panna Sierpińska z lekcji na lekcję notowała niesamowite postępy. Aż wreszcie nadszedł dzień, w którym zdaniem jej mentora mogła spróbować swoich sił na profesjonalnej scenie. Nierozstrzygnięty pozostawał jeszcze tylko wybór miasta, w którym poszuka pracy. Czy mam pozostać w Warszawie? Miasto jest duże, piękne, <laughs> już znajome. Na pewno wśród tutejszych teatrów znajdzie się taki, który zechce przyjąć mnie do zespołu. A może jednak wyjechać do Lwowa? To przecież takie wspaniałe, historyczne miasto, w którym żyją ludzie różnych kultur i narodowości. Ale Przecież czy mogła wtedy nie pomyśleć o Krakowie? Rodzice tyle razy opowiadali jej o tym prastarym grodzie i o tym, że imię Wanda zawdzięcza legendzie i odważnej krakowskiej księżniczce. Poza tym tamtejszy teatr był uznawany za jeden z najlepszych w Polsce. To na jego deskach tworzyła wielkie kreacje niezrównana pani Helena Modrzejewska, którą Wandzia podziwiała podczas gościnnego występu w Warszawie. Tak, pojadę do Krakowa, postanowiła. I tak się stało. Dwudziestoletnia Wanda przeniosła się do grodu pod Wawelem. Bez problemu poradziła sobie z przesłuchaniem i otrzymała angaż do zespołu krakowskiego teatru. Była dumna i szczęśliwa. Pierwsza praca w teatrze nie dawała jej wprawdzie dużych materialnych profitów, ale ważne było tylko jedno. Mogła grać na słynnej scenie, obserwować starsze koleżanki i kolegów i występować przed wspaniałą krakowską publicznością. Wciąż mogła liczyć na wielkie wsparcie rodziców. Ale w jej życiu wydarzyło się wtedy jeszcze coś bardzo ważnego.